Zapraszam Cię do rozważania słowa, które Bóg nam daje na piątek siódmego tygodnia okresu wielkanocnego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przyjdź, Duchu Święty, pokieruj, podpowiedz. Niech to słowo przenika, niech to słowo prowadzi, niech to słowo oczyszcza, wskazuje właściwą drogę. Czytanie z Dziejów Apostolskich. Król Agrypa i Berenike przybyli do Cezarei powitać Festusa. Gdy przebywali tam dłuższy czas, Festus przedstawił królowi sprawę Pawła. Powiedział: Feliks pozostawił w więzieniu pewnego człowieka. Gdy byłem w Jerozolimie, arcykapłani i starsi żydowscy wnieśli przeciw niemu skargę, żądając dla niego wyroku skazującego. Odpowiedziałem im: Rzymianie nie mają zwyczaju skazywania kogokolwiek na śmierć, zanim oskarżony nie stanie wobec oskarżycieli i nie będzie miał możliwości bronienia się przed zarzutami. A kiedy przybyli tutaj bez żadnej zwłoki, sprawując następnego dnia sądy, kazałem przyprowadzić tego człowieka. Oskarżyciele nie wnieśli przeciwko niemu żadnej skargi o przestępstwa, które podejrzewałem. Mieli z nim tylko spory o ich wierzenia i o jakiegoś zmarłego Jezusa, o którym Paweł twierdzi, że żyje. Nie znając się na tych rzeczach, zapytałem, czy nie zechciałby udać się do Jerozolimy i tam opowiadać przed sądem w tych sprawach. Ponieważ Paweł zażądał, aby go zatrzymać do wyroku Cezara, kazałem go strzec, dopóki go nie odeślę do najdostojniejszego. Pan Bóg utwierdził Twój tron na niebiosach. Błogosław duszo moja Pana i wszystko, co jest we mnie, święte imię Jego. Błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. Bo jak wysoko niebo wznosi się nad ziemią, tak wielka jest łaska Pana dla Jego czcicieli. Jak odległy jest wschód od zachodu, tak daleko odsunął od nas nasze winy. Pan utwierdził tron swój na niebiosach, a Jego panowanie obejmuje wszechświat. Błogosławcie Pana wszystkie Jego zastępy, potężni mocarze, pełniący Jego rozkazy. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Gdy Jezus ukazał się swoim uczniom i spożył z nimi śniadanie, rzekł do Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Odpowiedział mu: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: paś baranki moje. I powtórnie powiedział do niego: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odparł mu: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: paś owce moje. Powiedział po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie?
Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział, czy kochasz mnie? I rzekł do niego, Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego Jezus, paś owce moje. Zaprawdę, zaprawdę powiadam Ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś, gdzie chciałeś, a gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny Cię opasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. To powiedział, aby zaznaczyć, jaką śmiercią uwielbi Boga. A wypowiedziawszy to, rzekł do niego, pójdź za mną. Kolejny raz toczą się jakieś właśnie spory wokół Pawła, dyskusje, oskarżanie. Paweł przebywa w więzieniu, król Agrypa, Berenike przybyli do Cezarei powitać Festusa i właśnie próbują coś z tym Pawłem robić. I ostatecznie wpadają na pomysł, żeby go odesłać, odesłać go do Jerozolimy i tam, żeby opowiadał przed sądem w tych sprawach, bo nie bardzo rozumieli się na tym, o co jest oskarżany. Można by tu było analizować to słowo od tej strony takiej historycznej, co tam się dokładnie wydarzyło i tak dalej, ale ja spróbuję od razu to przekładać na nasze życie. Paweł, niezwykły apostoł, który doświadcza niezrozumienia, przeciwności, oskarżeń, jest uwięziony. Czego to, to nas uczy? No uczy tego, że będąc bardzo blisko Pana Boga, działając w Jego imieniu, Bóg nie zabiera nam przeciwności, kłopotów i trudności. Nie zabiera. Ale On w tym wszystkim jest i pomaga to rozwiązywać. I to jest właśnie niezwykłe działanie Pana Boga. Czyli chrześcijanin realnie żyjący Ewangelią może i będzie doświadczał przeróżnych problemów. A to nie oznacza, że Bóg go nie kocha, to nie oznacza, że Boga w jego życiu nie ma. Po prostu Pan Bóg ma taki swój plan, taki swój sposób działania. Bardzo dużo nas przez to uczy i naszym zadaniem jest tylko zachować spokój i z Bogiem szukać rozwiązań.
Z Bogiem szukać rozwiązań. Kiedyś na, na kwadransie wspominałem o, tutaj, że mamy pewne kłopoty z załatwieniem, podłączeniem gazu. Niby to się już rozwiązało, teraz znowu jakiś nowy zwrot akcji, to taki bardzo dziwny. Nie chcę tu o szczegółach opowiadać. W każdym razie, kiedy ten dziwny zwrot akcji nastąpił, to zacząłem się śmiać, zwyczajnie się z tego śmiać, z wielkim spokojem, że Panie Boże, no tyle już nam pomogłeś, tyle, tyle razy pokazałeś mi swoją opatrzność, swoje działanie właśnie w tych problemach, trudnościach, kłopotach, że ja nie mam wątpliwości, nie martwię się o to. Jeszcze nie wiem dokładnie, jak to się rozwiąże, ale z wielkim spokojem, z wielką ufnością to przyjmuję. Boże, Ty masz swoje plany. Ty masz jakieś swoje plany. I byle, byle zaufać. Byle zaufać. I widzę wyraźnie, jak Pan Bóg różnymi sposobami prowadzi właśnie też przez trudności, przez kłopoty, chce nam wskazać nowe, może dwa razy lepsze rozwiązanie. A mówię to po to, żebyś, kiedy ci jest trudno, kiedy ci jest źle, żebyś się nigdy nie poddawał, żebyś się nigdy nie załamywała. Przed chwilą do kościoła przyszedł właśnie, przechodząc gdzieś tam ulicą, taki bezdomny człowiek, którego tutaj spotkałem chyba przedwczoraj już, czy wczoraj, nie pamiętam, przed, i się tutaj w naszej toalecie próbował tam kąpać i później przyznam, coś tam się próbował myć jakoś. No i właśnie i teraz przyszedł i mówi, że głodny, cały dzień dzisiaj nic nie jadł, żebym mu jakoś tam pomógł. I chwilę z nim porozmawiałem, pomodliliśmy się, mówi, że prawosławny, więc Ojcze Nasz zna, no to dobrze, pomodliliśmy się Ojcze Nasz. Później mi pokazał swoją chorą nogę. Tak sobie myślę, ile to się człowiek musi nacierpieć. Oczywiście nie chcę go w ten sposób sądzić i nie, nie powinienem tego robić. W wielu przypadkach bezdomnym ktoś jest na własne życzenie, to są sprawy alkoholu, w dziewięćdziesięciu paru procentach bezdomni to ludzie uzależnieni od alkoholu, ten alkohol, to uzależnienie, ta choroba ich doprowadziła do, do takiego czy innego stanu rzeczy. Ale patrząc tak na tych ludzi, to są bardzo biedni ludzie. Nie tyle biedni materialnie, bo oni już nic nie mają, ale tak biedni życiowo i, i, i oni w tym alkoholu szukają zapomnienia, jakiegoś uciszenia swoich emocji. I takim ludziom naprawdę ciężko jest wyjść z alkoholu. I ciężko wyjść z tej bezdomności. I można się na nich denerwować, a można właśnie. Usiadł tutaj, mówię, że chcę tutaj właśnie nagrywać tę transmisję. Mówi, to ja będę czekał. Mówi, o, dajcie mi Pismo Święte, to będę czytał. Dałem mu Pismo Święte, siedział, okulary połamane miał, więc tak raz w okularach, raz bez okularów próbował to Pismo Święte czytać. Więc to są ludzie, którzy nie potrzebują dużo.
Dać im coś zjeść i on dzisiaj dzień przeżyje, jutro będzie nowy dzień, żeby mu znowu ktoś dał jeść i on jakoś sobie tam przetrwa. A mam jeszcze w oczach, bo przed chwilą byłem koło takiego bardzo, bardzo bogatego człowieka, no, przejazdem i widziałem jego dom. I to są takie niesamowite kontrasty. Bezdomny i super bogaty. Nie zazdroszczę oczywiście, tylko jako fakt daję, nie, że takie mamy kontrasty na tym świecie. I Pan Bóg i, i o jednego, i drugiego się troszczy. I o jednego, i, i jeden i drugi jest jego ukochanym dzieckiem. I jeden i drugi może się pogubić. No cóż, w każdym razie tak to właśnie w życiu bywa. Yy, ale do czego zmierzam? Że Bóg o jednego i drugiego swoimi sposobami się troszczy. Psalm sto trzeci. Druga zwrotka dla mnie jakoś tak najbardziej działa dzisiaj. Bo jak wysoko niebo wznosi się nad ziemią, tak wielka jest łaska Pana dla Jego czcicieli. To jest niewyobrażalna łaska. Jeśli będę czcił Pana Boga, jeśli będę Go kochał, nie dlatego, że trzeba, nie dlatego, że muszę, ale dlatego, że chcę. Ja sobie najbardziej cenię yy, te chwile modlitwy, kiedy przychodzę, bo chcę. Nie wtedy, kiedy tu jestem z ludźmi, bo jest msza święta i, i trzeba mszę świętą odprawić dla ludzi, no dla siebie też oczywiście, ale, ale to jest właśnie jakoś tak ciągle dla kogoś, tak? Natomiast najbardziej cenię sobie takie momenty, kiedy przychodzę tutaj, tak jak teraz y, jestem sam i to są takie najpiękniejsze momenty modlitwy. Nagrywam te kwadranse ze Słowem Bożym właśnie przy wystawionym Najświętszym Sakramencie, bo sobie wtedy patrzę na Jezusa i, i, i chcę właśnie w Jego imieniu, z Jego pomocą je, głosić Jego, głosić Jego Słowo. I właśnie takie momenty, kiedy jestem, bo chcę. No ten kwadrans jakoś tam mnie też po ludzku mobilizuje, tak, bo, no bo no mógłbym sobie usiąść sam, poczytać, pomodlić, pomyśleć. Ale o wiele bardziej widzę działanie Pana Boga i Ducha Świętego, kiedy właśnie głoszę to Słowo Boże wam, a przede wszystkim do samego siebie najpierw.
No i ten psalm. Jak odległy jest wschód od zachodu, tak daleko odsunął od nas nasze winy. Łatwo się słucha o tej wielkiej łasce Pana Boga. Taka wielka, ogromna łaska Pana Boga. I to myślę, że dużo, bardzo prosto, łatwo w to uwierzyć. Dobrze, jest łaska Pana Boga, przyjmuję, wierzę, cieszę się. Ale drugie, jak odległy wschód od zachodu, tak daleko odsunął od nas nasze winy, to z tym już trochę trudniej. Z tym trudniej. No dobrze, Słowo Boże tak mówi, Kościół tak naucza, ale no, no dobra, odpuszczone te grzechy, ale gdzieś tam jakoś tak się martwi, jak to będzie, co to będzie, czy Pan Bóg mnie kocha, czy mnie nie kocha, czy On będzie mi, czy nie, nie będzie mi wypominał tych grzechów. Zaufaj, uwierz i nie zadręczaj się grzechami, słabościami, ale uwierz w Boże przebaczenie. Jeśli odpuszczone grzechy, to odpuszczone, koniec, kropka. Ja jestem przekonany, że dużo jest w nas, jeśli chodzi o grzechy, słabości, lęków, nawet nie przed Panem Bogiem, ile przed kapłanem w sakramencie pokuty i pojednania. Tutaj to i ja sam siebie muszę pilnować, zastanawiać się, analizować, jak ja spowiadam ludzi, żebym nikogo, żebym nikogo nie zranił, nikogo nie potępił, nikogo nie poniżył. Uczę się tutaj na Ukrainie tego bardzo mocno, bo przychodzą bardzo różni ludzie. Nie mówię, że tutaj jakieś jest, nie wiem, zupełnie inny świat pod tym względem, to nie o to chodzi, ale, ale doświadczenie właśnie Ukrainy, bardzo różnych osób, ludzi, którzy nawracają się po wielu, wielu latach, którzy mają doświadczenia tutaj różnych kościołów, gdzie szukają Pana Boga w kościele protestanckim, prawosławnym, grekokatolickim, u nas, jeszcze nie wiadomo gdzie. To mnie uczy takiego bardzo miłosiernego podejścia, jeszcze bardziej miłosiernego podejścia do tego człowieka. Wielu ludzi czasem przychodzi i naprawdę nie umie się spowiadać. Ktoś mu przychodzi i mówi, że niech mi ksiądz pomoże, ja nie wiem, jak się spowiadać. Trudno mi jest. Znaczy ogólnie tam wiedzą, ale trudno mi jest, nie wiem, o co chodzi i tak dalej. Trzeba pomóc. Przygotować, nauczyć, wyjaśnić. A to są też piękne spowiedzi, kiedy, kiedy właśnie ten człowiek staje taki pokorny, on chce. I on już generalnie rozumie, o co chodzi, ale, ale jeszcze potrzebuje jakiejś takiej zwyczajnej pomocy. To jedna rzecz. A druga rzecz właśnie, czasem ktoś przychodzi z, o, o, z problemami, grzechami i, i żeby kogoś nie potępić. Bo jeśli w jakikolwiek sposób kogoś potępi, to ten człowiek już drugi raz nie przyjdzie. Przynajmniej do mnie nie przyjdzie, tak? Bo będzie się czuł, że, że jakoś go tam niewłaściwie potraktowałem. Nie ja odpuszczam grzechy, ale Pan Bóg odpuszcza grzechy moimi rękami.
Moim słowem. Ale to Bóg odpuścił już, wszystko odkupił na krzyżu i ja mogę właśnie, choćby najtrudniejsze grzechy były, to ja mogę pouczyć, spróbować pomóc, pokierować, ale ostatecznie i tak wszystko zależy od Pana Boga. Ym, uwierzyć w to, nie, nigdy się nie bać spowiedzi. Pamiętam taką właśnie rozmowę, że pewna osoba przez właśnie jakieś tam swoje poważne grzechy, to prawda, ale że przez pięć lat ta osoba bała się przyjść do spowiedzi. Przez pięć lat się bała przyjść do spowiedzi. Jakie to jest właśnie smutne. Trzeba modlić się też, kiedy idziesz do konfesjonału, módl się też za kapłana, który ma cię spowiadać, żeby cię dobrze wyspowiadał, żeby to zrobił faktycznie w imieniu Jezusa, żeby się tu nie uruchomiły jakieś emocje, jakieś tam, no takie ludzkie też rzeczy, bo, bo no przecież ksiądz jest człowiekiem i też może się i zdenerwować i jakoś tak może nie, nie do końca dobrze potraktować. Ale pamiętaj, idziesz do Boga, ksiądz jest tylko narzędziem. Jest takim telefonem między, tak jak rozmawiamy z kimś, tak, i używamy tego telefonu, tak i, tak i ten kapłan jest takim telefonem między tobą a Bogiem, łącznikiem. Może być lepszy ten telefon, może być gorszy, może czasem być coś słabo słychać, może jakieś tam zakłócenia, ale, ale jednak jest ta łączność z Panem Bogiem. Ewangelia, ten moment rozmowy Jezusa z Piotrem. Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Czy pyta go trzy razy. I tutaj bardzo szeroko możemy to tłumaczyć, że to trzy razy, bo trzy razy się zaparł Pana Jezusa. Trzy razy pyta, bo to są te różne rodzaje miłości. W języku, w języku greckim to wtedy widać, bo jest ta, to są takie te stopniowanie, stopnia miłość, ta miłość przyjacielska, miłość erotyczna, cielesna i miłość ta duchowa, ta agape, fileo i, i eros, te trzy rodzaje miłości. I, I tutaj, że Pan Jezus schodzi za każdym razem do, niżej do poziomu miłości, którą Piotr ma w tym momencie w swoim sercu. I różno, różnie można tłumaczyć. W każdym razie niezwykłe jest to, że Pan Jezus daje Kościół w ręce Piotra, który właśnie trzy razy się go zaparł, trzy razy go zdradził.
To jest bardzo piękne i niezwykłe, nawet trudne do zrozumienia, że miłość Boga jest właśnie taka. Panu Bogu nie przeszkadza nasza słabość i grzeszność. To, to my się biczujemy, to my cierpimy, nam jest trudno, ale Bóg patrzy na serce i zna serce. I Piotr, który zapłakał, Piotr, który wrócił do Chrystusa, nie przekreśliło mu to, żeby był pierwszym w Kościele, żeby był pierwszym papieżem. Gdybyśmy chcieli nieraz tak właśnie, żeby było tak idealnie, nieskazitelnie. I wielu takie ma myślenie, że ksiądz musi być taki idealny, święty. Siostra zakonna musi być taka święta, nieskazitelna, jej dusza czysta jak, jak obrus na, na ołtarzu. A, a przecież to są, to, to ludzie są. A skoro są ludzie, to, to trzeba być wręcz pewnym, że tam będą różne problemy, grzechy, słabości. Wręcz pewnym trzeba być. Bo to jest normalne, bo do świętości dążymy. Bo czasem się tak później gorszymy, bo ksiądz coś powiedział, bo siostra zakonna się tak zachowała, jaki ten kościół niedobry. Nie trzeba tak. Nie trzeba. Trzeba bardziej pomodlić się za tego człowieka. Jeśli mogę, to jakoś mu pomóc, porozmawiać, podpowiedzieć, co może zrobić, żeby z jakiegoś problemu, kłopotu wyjść. Ale nie potępiać. Nie potępiać. Gdyby każdy kapłan miał wokół siebie chociaż kilka osób, takich życzliwych, szczerych, które kiedy trzeba, to pocieszą, proszę, kiedy trzeba, to um, no właśnie, pochwalą, pocieszą, a kiedy trzeba, to, to jasno, szczerze, w cztery oczy porozmawiają, podpowiedzą, tak nie może być, to trzeba zmienić, to trzeba poprawić, bo, bo to się ludziom nie podoba, bo się Panu Bogu nie podoba, bo, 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 bo parafia przez to cierpi. Ze spokojem, z miłością. Jestem przekonany, że wiele parafii o wiele lepiej by funkcjonowało, gdyby ksiądz miał takich przyjaciół w parafii wokół siebie, którzy szczerze, z miłością mu pewne rzeczy będą mówić. I Pan Bóg będzie przez tych ludzi mówił. Pan Bóg mówi przez ludzi, Pan Bóg kieruje przez ludzi, których mamy wokół. To chyba tyle. Niech Pan Jezus błogosławi. Niech to Słowo Boże przenika, podpowiada. Każdemu z nas to słowo może mu zupełnie co innego powiedzieć. Mi akurat o dzisiaj w tym momencie mówi to, jutro y, mogę już inaczej na to słowo popatrzeć. Kiedy będę mówił na mszy świętej kazanie, może zupełnie inne myśli tego przyjdą, bo każdy dzień, każda godzina, każda sytuacja niesie, niesie jakieś nowe spojrzenie, nowe światło na to słowo. Są nowe przeżycia, nowe doświadczenia. Niech Bóg błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęść Boże, Papa, dziękuję za uwagę.